Za mną ogromny baner obecnego prezydenta Tadeusza Truskolaskiego, który już dwie kadencje sprawuje mandat prezydenta naszego miasta. I drodzy Państwo, warto przyjrzeć się tej kandydaturze na trzecią kadencję. Tadeusz Truskolaski nie startuje z komitetu Platformy Obywatelskiej, chociaż Platforma Obywatelska wcześniej nominowała go na te dwie kadencje. Nie startuje też z komitetu PiSu ani z S L D. Utworzył swój własny komitet wyborczy, komitet Tadeusza Truskolaskiego, co jest zrozumiałe, ponieważ czuje się na siłach, czuje się pewnie, że białostoczanie go znają i że białostoczanie oddadzą na niego głos. Ale warto zwrócić uwagę, drodzy Państwo, jaki to jest komitet. Jaki to jest komitet Tadeusza Truskolaskiego? Kto tworzy ten komitet? Co się na niego składa? To są ludzie, część jest z P O, część jest z PiSu, a tylko niewielka część to są ludzie, którzy nigdzie nie byli, ale też są urzędnikami, albo są nauczycielami, albo urzędnikami, którzy nigdzie nie byli zapisani, ale to wcale nie znaczy, że są niezależni. Popierając albo P O, albo PiS, albo Tadeusza Truskolaskiego, popierają ten układ, który od ośmiu lat, drodzy Państwo, rządzi naszym miastem. Tadeusz Truskolaski jest w Białymstoku znany jako osoba, która likwidowała miejsca pracy w dosyć dramatyczny sposób, ponieważ za jego kadencji w dwa tysiące ósmym roku w Białymstoku upadł największy z istniejących do tej pory w Białymstoku zakładów pracy. On zlikwidował dwa rynki, które leżały obok siebie w Białymstoku, rynek na ulicy Jurowieckiej i na Placu Inwalidów Wojennych. I na tych dwóch rynkach, drodzy Państwo, pracowało około dwóch tysięcy białostoczan. To była największa likwidacja ostatniego, największego zakładu pracy w Białymstoku. I to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ dzisiaj urzędnicy w pracy, drodzy Państwo, czy nawet prokuratorzy, czy sędziowie popełniają przestępstwa, żeby z pracy nie wylecieć. I co to jest za prezydent, który likwiduje miejsca pracy białostoczanom? Ja się was pytam. Przecież to jest dosłownie, tak można to ująć, terroryzm dwudziestego pierwszego wieku. Tadeusz Truskolaski, drodzy Państwo, swoimi inwestycjami, czyli rozbudową ulic, budową takich dzieł, pseudodzieł sztuki, na przykład maska, maska na ulicy Suraskiej z takim pajacem wiszącym na drucikach, koło z pajacami, z trzema pajacami i jeden pajac ma lunetę na Lipowej, takie pseudodzieła sztuki. I te inwestycje, o których mówię, drogi, on zadłużył miasto Białystok do niebotycznej kwoty Ponad jednego miliarda złotych. I ta suma będzie narastać w tempie astronomicznym przez dopisywanie zer przez bankierów. To nie będzie możliwe do spłacenia i nawet w tej chwili nie jest możliwe do spłacenia. I to moim zdaniem jest po prostu niedopełnienie obowiązków, bo miasto powinno wydawać tyle, ile otrzymuje z podatków. Jeżeli miasto otrzymuje mało z podatków, to powinno inwestować w zakłady pracy, żeby sfinansować białostoczanom zakłady pracy, które produkują towary. Białostoczanie te towary będą mogli sprzedać i będą mogli zapłacić pieniądze. Polityka Tadeusza Truskolaskiego, który przez te osiem lat biegał do banków po kredyty, bo te inwestycje, te drogi, drodzy, drodzy, dro, drodzy Państwo, to są kredyty brane w bankach i tylko niewielka część to są tak zwane środki własne, czyli środki budżetu miasta Białystok i pochodzące z budżetu państwa. To w przyszłości spowoduje to, że Białystok po prostu będzie musiał sprzedać wodociągi miejskie, będzie musiał sprzedać, już sprzedał Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Komunikacja miejska, drodzy Państwo, do dzisiaj to jest jeden wielki skandal w Białymstoku, ponieważ są trzy firmy komunikacji miejskiej, prywatne, i każda z tych firm nie kupuje za swoje pieniądze autobusów, tylko nasze miasto, Urząd Miejski, Tadeusz Truskolaski, można w cudzysłowie powiedzieć, kupuje im autobusy. Czyli jaki jest sens robić w Białymstoku komunikację prywatną i utrzymywać za pieniądze z podatków trzy dyrekcje, trzech prezesów, ileś tam sekretarek, całą administrację w trzech firmach, jeżeli i tak, i tak miasto Białystok, drodzy Państwo, musi te firmy dotować. To jest jeden z większych skandali i bardzo widocznych tak zwanej prywatyzacji, która odbyła się w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. I bardzo mnie dziwi, że jeszcze prokuratura tą sprawą się nie zajęła, bo to jest ewidentny, ewidentny, drodzy Państwo, widoczny przykład marnotrawstwa, korupcji i w ogóle naduż- nadużyć gospodarczych w naszym mieście w Białymstoku, w którym młodzież, która kończy studia i Politechnikę, i Uniwersytet Białostocki, po prostu nie ma pracy. Drodzy Państwo, to jest po prostu jeden wielki skandal. Tadeusz Truskolaski, jeżeli chce zrehabilitować się w oczach Białostoczan, to powinien, drodzy Państwo, wziąć te dziesięć milionów złotych z budżetu miasta Białystok i po prostu wybudować jeden czy dwa zakłady pracy, które będą produkować jakieś ubrania, kurtki, cokolwiek, żeby ludzie mieli zatrudnienie, a nie żeby nadal w Białymstoku był cyrk ze szkoleniem bezrobotnych na fryzjerów, na manikir, pedikir, przedłużanie rzęs, florystów i tak dalej. Trzeba po prostu z tym cyrkiem korupcyjnym, drodzy Państwo, skończyć i przeznaczaniem pieniędzy na rozkosz, na różnego rodzaju Ekspertyzy, inwestycje niepotrzebne na kredyt. Pieniądze należy wydawać na inwestycje, które miastu są potrzebne i które przede wszystkim nie spowodują zadłużenia tego miasta, bo w tej chwili to mamy dosłowny cyrk z inwestycjami i z priorytetami, w jaki, w jaki sposób to miasto ma się rozwijać, bo stąd po prostu cała młodzież, która może pracować, po prostu będzie musiała, drodzy Państwo, uciec. I to w tej chwili młodzi ludzie w Białymstoku robią. A ci ludzie z tych plakatów, z tych banerów w tej kampanii wyborczej odpowiadają za to, że to miasto w ogóle nie ma żadnych miejsc pracy.